Patrzcie i nie róbcie tego w domu. Można klaskać, jak jakaś ewolucja bardziej wam się podoba. Człowiek się trudzi, marznie.
Przypominam, że takie popisy to tylko poza w miejscach takich wyłączonych. Poza
I to jest kolejny przykład na to, że można bawić się, można jeździć na jednym kole, ale trzeba mieć do tego umiejętności, odpowiedni sprzęt i nie robić tego w ruchu ulicznym na skrzyżowaniu.
Julka, patrz na motocykl, a nie na wujka Polskę.
Brawa!
Świruję. Świruję, Jerzy. Tak? Julka, chodź tu, Jula. Jula.
Co się teraz dzieje? Co to jest?
Cyrkle na dużym kole po prostu.
Cyrkle! O! I świeca. Żeby to nie było powierzchni i ślisko, bo po prostu nie jest, ale mimo wszystko zobaczcie, jak opanował ten motocykl kierowca, jak sobie z nim radzi. Taki motocykl waży kilkaset kilogramów, a w jego rękach wygląda jak piórko. Robi z nim co chce, ale to naprawdę wymaga długiego szkolenia. Brawa, brawa! No jest zimno dzisiaj.